Jeżeli przed obejrzeniem tego filmu nie spożyłeś żadnego posiłku,
Śniadania, kolacji, obiadu,
to radzę ci to zrobić i nie oglądać tego materiału,
na głodniaka,
gdyż będą w nim występować
fast foody,
fast foody zajebistości, które sam
opierdolę.
Ale nie na wizji.
Siemanderko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Cycu, a to kolejny materiał z fast foodowego żarcia, coś, co lubicie, uwielbiacie i ciągle na kanale oglądacie, aż się fajnie zrymowało. Słuchajcie, moi drodzy, gigantyczne zamówienie z Burger Kinga. Pierwszy raz w życiu zamawiałem cokolwiek Burger King, Burger King, Burger King. Nie wiem, jak to się nawet fachowo, że tak powiem, wypowiada, chyba Burger King, ale ja mówię Burger King. Suma tego zamówienia, no, przeogromniasta, ponad 170 zł, kilkanaście, rozumiecie, pozycji zamówionych, także masakracja, łeb na ścianie. Czemu taka duża suma? No z tego względu, że nigdy w Burger Kingu nie byłem i po prostu chciałem popróbować kilku ich pozycji, aczkolwiek to nie są wszystkie na pewno pozycje. Podejrzewam, że wszystkie pozycje by wyszły z 500 zł, ale to no, nie ma takiej możliwości. Ze względu na to, że nie mam jak odwiedzać właśnie Burger Kinga, bo mam około 20 paru kilometrów do najbliższego Burger Kinga, to nigdy tam w życiu nie byłem. Dzisiaj postanowiłem tam zajechać <clears throat> i potestować. Moi drodzy, standardowo na pierwszy rzut wziąłem fryteczki, małą paczkę frytek. Taka mała paczka fryteczek, moi drodzy, kosztuje 3 zł. Małe frytki 3 zł, także to nie jest jakiś duży chyba pieniądz. Czy te frytki będą dobre? Nie wiem, żadnych sosów nie posiadam, solone. Powiem szczerze, ciężko im porównać do McDonalda. Wydaje mi się, że te frytki są grubsze. Grubsze niż w McDonaldzie. Grubiej krojone, posolone, wiadomo. W smaku jak frytki. Nic kompletnie nadzwyczajnego. Po prostu frytki. Tak jak mówiłem, nic nadzwyczajnego. Mamy takie kuleczki Serowe. Moi drodzy, takie kuleczki serowe się nazywają, uwaga, chili cheesy nugets. Nie wiem, tu jest, ile tu jest sztuk? 5 sztuk. 5 sztuk w cenie, no, powalającej. 8,99. To samo nuggetsy. No, ale zobaczmy. Słuchajcie, tak to się prezentuje. Takie kuleczki. Powiem wam, całkiem spoko. W środku jest ser i w środku są jalapeno. Natomiast tej pikantności ja mega nie czuję. Mogłyby być pikantniejsze. Bardziej, moim zdaniem. Ale w smaku dobre. Panierka chrupiąca, w środku ser lejący się. Do tego jalapeno, całkiem spoko. Nuggetsy, pospolite, zwykłe nuggetsy. Jak to tu się prezentuje? Prezentują się również w ten sposób. Powiem szczerze, że one smakują bardzo podobnie do nuggetsów z McDonalda, ale jest pewna różnica. Mianowicie panierka ma w sobie coś pikantnego. Zdecydowanie coś pikantnego. Bardziej pikantniejsza jest panierka, po prostu. Także na plus. Dalej, moi drodzy, mamy shake'a. Shake'a Oreo. Zwykły, standardowy shake Oreo. Moi drodzy, taki shake Oreo kosztuje, uwaga, gdzie jest ten nasz shake? Shake, moi drodzy, shake kosztuje 6,99. 6,99 za shake'a. No, jak widać, jest shake'owo, ale jest również taka gęsta jakaś tutaj, tak trochę shake'i z lodami bym powiedział, a w smaku Bardzo pyszny, ale jest piekielnie słodki skubaniec, naprawdę. To serio, jak lody, nie? Jest spoko, jest zajebisty, ale kuźwa jest tak słodki. No bardzo, bardzo słodkawy. Bym powiedział, przeokrutnie słodkawy jest ten shake. Ale w smaku jest naprawdę spoko, nie? W smaku jest naprawdę dobry. Tylko że jest, mówię, jest przeokrutnie słodki. Dobra, teraz przechodzimy do naszych toreb. Słuchajcie, mamy tak. Mamy chicken nugget. Chicken nugget chyba burger, tak to się nazywa. Dobra, zresztą przeczytajmy, co my tu mamy. Chicken burger, jedna sztuka 5 zł. Następnie, moi drodzy, mamy cheeseburgera, również 5 zł, taki cheeseburger. Następnie mamy, moi drodzy, Big Kinga, zwykłego Big Kinga, 13,99. Oczywiście tego wszystkiego nie zjem, żeby nie było, nie ma szans, żeby to wszystko wpierdolić. Następnie mamy, moi drodzy, jeszcze Whoppera, zwykłego Whoppera, który no, spośród tych tutaj kanapek, hamburgerów wyróżnia się wielkością. Jeden Whopper również kosztuje 13,99. Szczerze powiedziawszy, chyba lepiej się opłaca kupić Whoppera za 13,99 niż Big Kinga, bo objętościowo już widać, że ten Whopper jest zdecydowanie większy. I moi drodzy, jeszcze do tego wziąłem, tak dla testów, dwa pokety. Dwa pokety, już wam mówię co i jak, czy tu będzie pisać. To jest bodajże chicken, czyli to jest pocket chicken, zwykły, standardowy. I słuchajcie, wziąłem jeszcze i ten chicken pocket kosztuje, beef chicken pocket kosztuje również 13,99, natomiast beef pocket, czyli z wołowiną, kosztuje, uwaga, 15,99. No i moi drodzy, tyle jeżeli chodzi o te mega zamówienie do testowania fast foodów zajebistości. Od czego zaczniemy? Od czego zaczniemy, bo jest tego sporo, kuźwa.
Może łuperek potem, tak, może łuperek potem, może od standardowych tutaj pozycji, mianowicie mamy, może nie, może od cheeseburgera sobie zaczniemy. Cheeseburger, moi drodzy. Cheeseburger prezentuje się w następujący sposób. Śmieciowe żarcie dzisiaj wjeżdża na rejony grubo i mocno. Zwykły cheeseburger z Burger Kinga. Kotlet, ser, ogórasy i ketchup. Było widać? Było widać. Uwaga. Grillowane podobno mięsko. Podobno. Powiem szczerze, poprawny cheeseburger, aczkolwiek wydaje mi się, że z McDonalda ciekawsza pozycja. A może po prostu człowiek jest bardziej przyzwyczajony do McDonalda, nie wiem. Powiem szczerze tak, nie wyróżniający się niczym nadzwyczajnym, mega poprawny, bym nawet powiedział mało, mało wyrazisty. Wydaje mi się, że ten z McDonald's lepiej smakuje, ale to też może być kwestia po prostu kwestia tego, że ja się stołowałem częściej w McDonaldzie przez lata niż w Burger Kingu, więc też trzeba to wziąć pod uwagę. Ok, Chicken Nuggets Burger, czyli tak zwany burger z kurczakiem, z sałatą. Ten troszkę inny jest. Mamy tak, uwaga, otwieramy, mamy kawałek kurczaka, majonez i sałatę. No, to taki bieda edition chicken burger.
Mistrzem generalnie kurczako burgerów jest niewątpliwie KFC. Natomiast ta pozycja całkiem ciekawa. Dobry kurczaczek, majonezik, sałata. Nie jest to mdłe. Jest ok, aczkolwiek ja bym tutaj wolał, żeby był dodany sos jakiś pikantniejszy. Aczkolwiek ta pozycja za piątaka myślę jak najbardziej spoko. Na pewno troszkę lepiej niż bym powiedział ten cheeseburger, który no troszeczkę mnie rozczarował jednak. Liczyłem na coś ciekawszego. Walniemy sobie gula wody. No to były standardowe pozycje. Teraz dwie pozycje, bym powiedział, lepsze. Dwie pozycje za 13,99. Tu mamy na obrazku, co chyba się znajduje w tej pozycji. Pomidor, ogórek, sałata, cebula, ser, oczywiście mięsko, jakiś sos. Burger King. Burger King jest w różnych konfiguracjach w Burger Kingu. Można go wziąć z potrójnym, poczwórnym nawet kotletem. Ja wziąłem pozycję standardową, pozycję zwykłą, zwykły, bez żadnych udziwnień. No widzimy, prezentuje się on nawet okazale. Podwójne mięso, podwójny serek, ogórek, sałata, jest cebulka, widać, no ale jak w smaku. Smak najważniejszy. Spróbujmy tego potwora. Powiem tak. Konkurencja dla Big Maca, ewidentnie. Kurczę, czy jest lepszy od Big Maca? Powiedziałbym, że jest inny. Inny jest niż Big Mac. Zbliżony do Big Maca, ale jednak inny. Czy lepszy? No nie chcę tutaj w żaden sposób hejtować tego burgera. Cały czas trzeba wziąć pod uwagę, że ja Burger Kingu po prostu nie jadam. Nie jadłem. Jem pierwszy raz. A jestem bardziej przyzwyczajony do pozycji z McDonalda. Jest taki ciekawy sosik w nim. Jest ten ogórek, są te pikle, podwójne mięso, jest sos, jest ser cheddar. No i jest to, ja bym powiedział, taka imitacja Big Maca. Może nawet ciutkę gorsza.
Smakowo, aczkolwiek no mówię, to samo mógłbym pewnie powiedzieć, gdybym jadł cały czas w Burger Kingu, a dzisiaj bym zjadł McDonalda, także ciężko mi jednoznacznie ocenić. Aczkolwiek no ten Big King i ten kurczak burger, którego jadłem, spoko, na plus. Cheeseburger troszeczkę mnie rozczarował. A zobaczmy, jak się będzie prezentować Whopper, bo Whopper jest zdecydowanie największą pozycją z tych standardowych, podstawowych burgerów. Whopper jest, moi drodzy, w cenie Big Kinga standardowego, czyli 13,99, więc szczerze powiedziawszy, chyba lepiej postawić, no zdecydowanie na Whoppera. Whopper jest naprawdę duży. Jezu, zresztą, słuchajcie, porównajmy sobie Whoppera do Big Kinga. Whopperek jest zdecydowanie większy. Większy niż nawet jakby cały był. No nie jest może mega monstrualnie większy, ale jest większy. Ale jest większy. Także no Whopper może być spoko. Co mamy w środku? Plaster mięcha, pomidorek, cebulka, sałata, majonez. No wydaje się, że konfiguracja standardowa jakoś niepowalająca, ale w smaku, jak to w smaku wygląda? Powiem wam, no, Whopperek. Tak. Whopperek dobry. Powiem, że ten Whopper tak troszeczkę przypomina mi smakowo wieśmaka. Wieśmaka z McDonalda. Te walory smakowe zdecydowanie bym powiedział wieśmakowe. Na plus. Zdecydowanie Whoppera bym na pewno polecił. Whopperek spoko, spoko opcja. No tak wieśmakowo. Zdecydowanie smakowo, wieśmakowo. No i moi drodzy, dwa pokety. Dwa pokety jeszcze mamy do obczajenia. Zobaczmy, tu jest kurczakowy. Kurczę, to jest takie małe. O matko. O Jezu. To jest maleństwo przecież. O kuźwa. Przecież to malutkie jest, wam powiem. Bardzo malutkie. Ile taki bokiecik kosztuje? Gdzie mój rachuneczek wdupczyłem? Gdzieś mówiłem, nie? Tylko teraz, kurwa, nie wiem, nie mam rachunka, ale... Gdzie jest rachunek? Where is rachunek? Halo, rachunek, gdzie jesteś? Momencik, słuchajcie, momencik, bo to malutkie jest, naprawdę. Bardzo malutki jest ten pokiet.
Sądziłem, że będzie większy. Dobra, mam. Chicken Pocket 13,99. O Jezu, to nie, nie, nie. To kosztuje 13,99 z kurczakiem. No to wolę zdecydowanie Whoppera. A Beef Pocket kosztuje 15,99 i pewnie będzie tej samej wielkości co to, więc teoretycznie raczej bym wolał zainwestować w Whoppera. No ale dobra, spróbujmy. Kurczak, nie wiem, jakiś ser. Nie, tu jest bekon. Bekon, jakiś sosik taki majonezowy, pomidor. Powiem wam, okej, spoko, ale nie za 14 zł. Nie za taki pieniądz. No i beef jest jeszcze droższy, bo beef kosztuje 16, ale beef jest chyba większy, widzę. Czy tak się prezentuje? Tak, beef jakby był troszkę większy. No beef jest beef większy, nie? Beef większy od kurczaka. A w smaku? No jak to wołowinka z ketchupem. Powiem tak, spoko, spoko, poprawny, ale nie urywający dupy. No przede wszystkim cena. Cena naprawdę moim zdaniem, cena to jest nieporozumienie. Za tego małego poketa z kurczakiem to ja bym mógł dać maksymalnie <laughs> 8 zł, może 9. No to nie jest, kurde, warte 14 zł. To nie jest warte 16. Moi drodzy. Whopper po prostu jest dużo większy, nie? Whopper za 13,99 jest zdecydowanie większą kanapką, którą się po prostu bardziej najecie. Zdecydowanie bardziej najecie niż tymi pocketami. Dlatego Big King. No, ciekawa imitacja Big Maca, aczkolwiek do Big Maca trochę brakuje.
Chicken burger poprawny, spoko, dobry, ok. Chociaż wolałbym zamienić ten sos na jakiś ostrzejszy, pikantniejszy. No niestety cheeseburger moim zdaniem najsłabsza opcja z tego wszystkiego. Ewidentnie zresztą. Nuggetsy zajebiste, nawet powiem szczerze chyba lepsze niż nuggetsy z McDonalda, z tego względu, że ta panierka była pikantna. Serki również całkiem dobre, całkiem spoko. Chociaż brakuje po raz kolejny pikantności. Nie odczuwam tego jalapeno. No a frytki standardowe, że tak powiem, jak frytki. Generalnie, moi drodzy, całkiem ok Burger King, nie powiem. Ciekawa alternatywa dla McDonald's. Na pewno bym polecał, moi drodzy, za 14 zł pojechać sobie na Whoppera, standardowego, zwykłego Whoppera, który jest większą kanapką, fajną kanapką. I szczerze, z tego wszystkiego, co dzisiaj testowałem, to zdecydowanie albo dwa takie Whoppery, albo Whopper z Big Kingiem standardowym, czyli po 14, dwa takie zjecie, jesteście najedzeni, jesteście pełni, będziecie happy. Ale jakbym miał w ogóle wybierać z tego grona, co dzisiaj testowałem, to zdecydowanie dla mnie chyba Whopperek jest najlepszą pozycją dla, powiedzmy, w miarę rozsądne pieniążki, a jak dorzucicie sobie jeszcze parę złociszy do tego Whoppera, to możecie wziąć opcję 2, 3 czy chyba nawet 4 piętrową z kotletami, także no ciekawie. Generalnie miał oceniać Burger Kinga w skali od 1 do 6, bo taką skalę sobie obrałem od 3-4 odcinków. Ja myślę, że 3,5. 3,5 na 6 średniak. Średniak, dobra, dajmy 4 nawet, niech będzie. Niech będzie 4. 4 na 6 to jest moja ocena ostateczna, jeżeli chodzi o Burger Kinga. Mówię, Whopperek to jest krat, zdecydowanie u mnie show. Moje kubki smakowe. Nie najgorszy był ten Big King, porównywalny z Big Maciem. Wrapy czy też pokety, no pozycje do zjedzenia jak najbardziej ok, natomiast nie za te pieniądze. Tu dostajemy bardzo małego poketa za 14 zł, tu dostajemy za 16, minimalnie większego, ale to są moim zdaniem za małe pozycje, to w ogóle nie w tej kwocie. Frytki, tak jak mówiłem, standardowe, niczym się nie wyróżniające. Cheeseburger najsłabsza pozycja moim zdaniem. Te z Maka zdecydowanie lepszy. Chicken spoko. No i mówię, nuggetsy zajebiste, te serki z Z jalapeno również i tyle. Także ode mnie 4 na 6, jeżeli chodzi o Burger Kinga. Tyle. Wielka wyżerka fast foodowa Cyca. Potestowaliśmy kilkanaście pozycji. Oczywiście nie są wszystkie pozycje, no ale cena wyjebała w kosmos. Oczywiście to nie jest tak, że 170 zł zapłaciłem za te pojedyncze rzeczy, bo ja jeszcze dokupowałem na przykład Whoppera razy 2, Big Kinga razy 3, Chickena razy 3, także to nie jest kwota 170 za ten cały zestaw, jakby człowiek policzył, to tam nie wiem ile by wyszło, 60 zł może do kupy, 60-70 zł, no tak strzelam z dupy, tak? Natomiast mówię, ja brałem też podwójne pozycje, jeszcze nie dla siebie, także wiecie, także ta cena była większa, natomiast mówię, pojedyncze, jest to możecie sobie sami policzyć, ja wam jeszcze raz powiem, co i jak, moi drodzy, jeden Whopper kosztował 13,99, Big King 13,99, Nuggetsy 5 sztuk 8,99, chili cheese nuggets 8,99, shake 6,99, Beef Pocket 15,99, Chicken Pocket 13,99, frytki 3 zł, cheeseburger 5 zł i chicken burger również 5 zł. Także sami sobie to policzcie, zliczcie, ile to kosztowało w pojedynczych sztukach. Tyle ode mnie. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się naprawdę podobał ten materiał, że Wam się, jeżeli kumplu złoty i koleżanko złota podoba się ten materiał, zostaw łapeczkę w górę bądź łapeczkę w dół. Napisz komentarz, czy McDonald's, czy Burger King, czy KFC, czy Maxi Burger, czy coś innego w Twoje gusta trafia. Ja tymczasem się żegnam. Trzeba to w końcu zjeść, prawda? A potem umierać. <laughs> Na razie, hejo, pa, pa.